Docelowo Międzyszkolny Ośrodek Sportu ma zajmować się tylko organizowaniem imprez sportowych. Spółka Termy Cieplickie ma zarządzać między innymi halą sportową czy stadionem. W praktyce zadanie to będzie sprowadzać się do wynajmowania obiektów.
Rozmów z klubami jeszcze nie było, natomiast założenie jest następujące. W pierwszej kolejności przejmujemy obiekt na Złotniczej w dwóch etapach. Pierwszy etap to hala sportowa i obiekt usługowo-hotelowy. Drugi etap modernizowany stadion po zakończeniu prac budowlanych. I założenie, które sobie przyjęliśmy, rozmawiając z panem prezydentem o wizji, jaka powinna być w przypadku funkcjonowania tych obiektów w spółce, jest takie, by dla klubów sportowych i dla szkół warunki korzystania z hal sportowych nie były gorsze niż w tej chwili.
No to ja rozumiem, że nie po to prezes działa, żeby warunki były gorsze. Ja rozumiem, że do dzisiaj to wyglądało tak, że wszystkie kluby, które korzystały za darmo, po prostu korzystały za darmo, myśmy płacili, a chodziły i opowiadały, że nie mają pieniędzy, no więc chcielibyśmy to zebrać w jedną część. Tak to prawda, część tego czasu korzystania z hal, zresztą z term też dla szkół, to będzie wykupione w spółce usługi przez miasto.
Przed Ireneuszem Taraszkiewiczem, który ponownie wygrał konkurs na stanowisko dyrektora M O S, stoją teraz nowe wyzwania.
Takim największym wyzwaniem to będzie stworzenie systemu sportu szkolnego, strategii sportu szkolnego, który będzie później w dużej mierze rzutował na sport seniorski. Mamy drużyny w pierwszych, w drugich ligach, prawda, w trzecich ligach. Mam nadzieję, że te klasy sportowe, które powstały, których jestem koordynatorem z ramienia Wydziału Edukacji i Sportu, e, przyczynią się do tego, że nie będziemy musieli posiłkować się e, zawodniczkami czy zawodnikami spoza Jeleniej Góry, a przede wszystkim będą to nasi wychowankowie, co na pewno będzie cieszyć społeczeństwo, bo będą oni w dużej mierze no, związani i są związani z Jeleniej Górą, z Jelenią Górą poprzez swoją osobę, poprzez osobę swoich rodzin, swoich bliskich.
Zbigniew Kubiela postawił sobie konkretne cele w sprawie zarządzania obiektami sportowymi.
Chcemy lepiej wykorzystać obiekt, również w godzinach takich, w których kluby nie korzystają z obiektu, podnosząc standard tego obiektu, podnosząc jakość oferowanej usługi. I myślę, że jeśli uda nam się zrealizować te plany, o których myślimy, chcielibyśmy to w przeciągu półtorej roku zrealizować, to wówczas ta oferta sportowa dla szkół i dla klubów będzie szersza i lepsza niż w tej chwili.
Pierwsze przejęcie obiektów sportowych od Międzyszkolnego Ośrodka Sportu zaplanowano na trzeciego kwietnia.